To te, no. Jak miał mi wysłać iPhone'a w grudniu, to się nie odzywał nic, powiedział, że, że, że gówno dostanę. A, a teraz nagle się odzywa, nagle, yy, na, nagle tak bardzo chce, żebym przyleciał. Nie? Mm.
A czemu miał ci iPhone'a kupić?
No bo się chwalił, że wygrał pięć milionów y, dolarów, na Amazonie też rozdawał pieniądze tam po sto euro, nie?
A myślisz, że mi on coś by kupił?
Tam... No tobie raczej nie.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj zapuścimy się, będąc na YouTubie, w meandry TikToka i zobaczymy, czym są bitwy. Ja nawet myślałem jakiś czas temu na poważnie, żeby założyć TikToka, bo to mnie właśnie przekonywało łączenie się w okienkach, ale okazało się, ja TikToka nie lubię, że żeby to spełnić, nie miałem TikToka jako twórca. Kiedyś tam przez krótki czas miałem założony, bo kolega tam umieszczał treści, ale już nie umieszcza i wykasowałem w cholerę. I żeby były te bitwy, to trzeba spełnić warunki podobne jak na YouTubie, mieć ileś tam wyświetleń i tak dalej. Ja stwierdziłem, że ja się na, tej, na tej platformie TikTok, na TikToku po prostu nie odnajdę. Wiem, że zachwycony tą platformą jest Jacek z J T O. No to teraz zobaczcie, jakie tam są wspaniałe dialogi na tej platformie. Jakie są wspaniałe treści, to jak będziecie zainteresowani, to mogę wam kiedyś zrobić taką kompilację. Aczkolwiek wtedy to rzeczywiście będę prosił o suby, lajki i oglądalność, bo nie wiem, czy sobie <laughs> chcę to robić. Ale dzisiaj przypadkiem trafiłem na dialog Jorro Fagata. I wiecie co, już miałem wyłączyć, ale tak po paru sekundach, bo tak sobie zobaczyłem, że tego Jorro to ja nie znam, no łączy się z Fagatą. Tak sobie w ogóle pomyślałem, powiedziałem to na nagraniu, które zobaczycie za chwilę, bo sporządziłem je wcześniej, zrobiłem je wcześniej i kurczę, no, zwróciły moją uwagę usta Fagaty po prostu, bo tak stwierdziłem, że ja to powiedziałem to na nagraniu, że jeżeli jeszcze będzie chciała je powiększać, to znaczy, że jakiś lekarz sprzeniewierzył się swojej sztuce i ją naciąga. Ale jak chodzi o samą Fagatę, powiem wam, no są kontrowersje, aczkolwiek ona kiedyś powiedziała, że jej treści nie są dla dzieci i to, co ona nagrywa, no to to jest problem rodziców, że dzieciom pozwalają. Tak, i tutaj ma rację, to jest problem głównie rodziców, co pozwalają dzieciom oglądać na YouTubie. Natomiast jeżeli chodzi o OnlyFansa, mnie tam na OnlyFansie nie ma w sensie użytkownika, a tym bardziej w sensie twórcy. To, <laughs> nie wiem, co miałbym tam pokazywać.
Ale jak sobie tam lubi być, to okej, no ale ona wykręca na Instagramie też jakieś ogromne liczby i chciałem wam pokazać, kto jest influencerem dzisiaj w Polsce. Kto jest czołowym influencerem i jakie są te dialogi wybitne na TikToku. I nie ma co przedłużać, posłuchajcie.
No, no ja z tobą już wiele razy chciałem się połączyć, ale coś, coś się nie dało, nie?
A,
No, pozdrawiam, pozdrawiam, tapujemy, tapujemy. Pytają się, kiedy będę u ciebie w teledysku.
a czemu masz być u mnie w teledysku?
Dobre pytanie.
No nie wiem, bo oni chcą bardzo, widzowie, żebym był u ciebie w teledysku.
A ty nie chcesz?
Aha, czyli tak źle i tak niedobrze.
No ja chcę właśnie.
Mhm.
No, bo ja właśnie lubię twoje piosenki.
A mnie lubisz?
No, no, spoko, spoko.
<laughs> Jaki tekst?
A wiesz, kto to jest Lizak?
Eee, twój były chłopak.
A co myślisz o nim?
Nie wiem, bo ja go nie znam, ja go nie znam.
A, a, a co to ma za znaczenie, co on o nim myśli?
Ja
Ja to w ogóle nie wiem, kto to jest Lizak w ogóle. Czy Fagatę to kojarzę, nie? Ale Lizak zupełnie nie wiem, kto to jest.
go widziałem tylko raz w internecie. Nie, nie znam go za bardzo.
A, a, a myślisz, że wygrałbyś z nim walkę o mnie?
Ale po co?
Nie, nie.
Nie?
A, bo ja, ja, ja widziałem go chyba na Fejmie, on na Fejmie chyba walczy.
No i co? I nie zawalczyłbyś o mnie?
Nie, bo ja, ja w piłkę nożną, ja jestem byłym piłkarzem.
No, po co ma walczyć? Ona już wolna jest.
Walki to tam nie, nie mój sport. Nie moje, środo- nie moje środowisko.
A czyli me- a mecz taki, że ty musiałbyś zebrać swoją drużynę, on swoją, zrobilibyście taki mecz i kto wygrywa? Występują w teledysku.
Dobra, dobra.
What the fuck?
Tak?
No.
No okej, no to będzie, no to będzie mecz.
No spoko, spoko.
A ty
Ten, zgadnij, ej, właśnie, zgadnij, z kim się udało mi przed chwilą połączyć.
z Jellyfrucikiem?
Z Jellyfrutem, nie? Pierwszy raz od pół roku.
Ja pierniczę, fame dojebany.
To masz jakiś szczęśliwy dzień.
No, szczęśliwy dzień. Właśnie dzisiaj ten z Jellyfrutem, z Fagatą się połączyłem.
Aha, czyli jak on z kimś gada, to mówi o tej osobie, wiecie, w trzeciej osobie. Czyli jak ja bym siedział z jakąś koleżanką i ona by była, a weźmy, że Agata, nie? Tak jak tutaj. I no to mówię, no zamiast powiedzieć cześć Agata, no to y, witam Agatę. Zarąbiście, naprawdę super. Ach, zobaczymy, co się będzie działo dalej.
A ty mnie kojarzysz w, a ty mnie kojarzysz w ogóle z internetu?
No, ale... A widziałam twój filmik, jak czytałeś jakieś wiadomości od Friza.
A, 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 no tak, tak, tak. No, bo mi tam coś proponował, jakieś pięć minut, jakieś tam gówno.
A, no.
Ja tam nic takiego tam nie reklamuję.
A lubisz, lubisz Fricha?
Yy, Friza? Nie, tak średnio nie przepadam za nimi.
Serio? Może zrób mecz z Frizem.
No.
Mhm.
Yy, coś tu piszą. Yy, a nie, coś tam się pytają, kurde. O jakiś ten O O F czy o coś, kurwa. Nie.
A wiesz, co to jest O F?
Tak, wiem, wiem.
Jakie masz zdanie na ten temat?
Nic, spoko.
Spoko?
No?
Spoko?
A subskrybujesz kogoś?
Yy, nie, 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 jeszcze nie.
Jeszcze nie.
A ile tam k- kosztuje subskrypcja?
dwadzieścia dolarów.
No kurde, to jest osiem dych.
No.
Ja pierniczę, osiem dych miesięcznie, żeby zobaczyć o tą tutaj Fagatę, o której czytałem komentarze bez przesady, ale ktoś tam <laughs> napisał, że jest paskudna, ale w ogóle to Fagata to powinna być reklamą, czy ona jest żywą reklamą kosmetyków, dlatego, że ja się nie będę czepiał, no tu jest po domowemu, ale jakby ktoś nie poznał, to to jest ta Fagata, wiecie, znacie Fagatę, no, to, to jest właśnie ona, tak jakby ktoś nie poznał, nie? A tylko dwadzieścia dolarów, nie? To spoko. Co innego, że te zdjęcia tam można bardzo szybko i łatwo znaleźć sobie w internecie. A? Tak.
No, ale nie warto płacić.
To mało, to mało. A, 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 nie moż, a nie można wpisać sobie więcej?
No można, ale zapłaciłbyś więcej?
No nie wiem, jakbym chciał kogoś obejrzeć, to tak.
Mhm.
No to ja chyba kupię. Y, A ty jesteś tam?
No.
Cała, ca, cała Polska wie, że
No co ty gadasz?
Ja jestem królową, jestem królową Polski O
ona tam jest.
O kurde.
F A.
A ile, ile masz subskrybentów?
<laughs> Subskrybentów brzmi jak ekstrementy. <laughs> Kurwa, jak to oglądałem pierwszy raz, to...
A nie będę tutaj mówić,
Ale
A, dobra,
powiedzmy,
nie całość.
dobra, spoko, spoko.
ale, ale, ale dużo tutaj.
Nie, dobra, to kupię, a, ale to trzeba, to można tylko na jeden miesiąc, czy trzeba cały czas to płacić?
E, no co miesiąc trzeba płacić.
No tak, ale nie można tylko na miesiąc?
Można, można.
A,
Można zobaczyć, co tam jest i nara. Ale ja tam, ja tam od, odpisuję tam na wiadomości, piszę z ludźmi, wysyłam im
aha, że, że ty... Aha,
Aha, no to pewnie tak jak na tych, na tych kamerkach, to te panie, które tam są, to też odpisują na wiadomości. No ale sądząc po dialogach, no to raczej nie są to jakieś bardzo głębokie konwersacje, jeśli chodzi o treść. No ale jak chodzi tutaj o tę rozmowę, to też zupełnie nie ma ona żadnej głębi, ale jest fascynująca.
fotki.
aha. A ja może też to założę.
Tak, Bolo to mój chłopak nowy. E, mogę ci pomóc, no jak chcesz. A co tam będziesz wstawiał?
No właśnie nie, nie wiem, a ten, y, poczekaj, co ja chciałem się zapytać.
Ale założę, a nie wiem, co będziesz stawiał.
Ale to mi się wydaje, że tam bardziej dziewczyny na tej platformie.
Nie, chłopacy też tam po prostu jeszcze w Polsce
Chłopacy.
Przypominam, że Fagata jest jedną z najbardziej popularnych influencerek w Polsce, a ten żony to pewnie dostanie jakąś tam walkę niedługo na Prime, Fame, coś, płytę nagra. Przecież widać, że on ma bardzo dużo do powiedzenia, także czy tam Joro, Joro, sorry. Giorgio, Giorgio. Giorgio będzie, niedługo będzie po sto tysięcy złotych za walkę brał, no bo już się pokazał z Fagatą, no to ja myślę, że on już jest gotowy.
Polsce nikt tego nie zapoczątkował, możesz być pierwszy.
No właśnie nie wiem, a ten, ale a w Polsce mi się wydaje, że to, że bardziej dziewczyny, że chłopacy chyba tam nie mają.
No to byś był pierwszy i byś najwięcej zarobił na tym.
Kurde, ja, ja ci powiem, że ja w to wchodzę, nie?
Wchodzisz w to?
No wchodzę w to.
I zrobisz wtedy ze mną kolaba?
O kurde.
I co on będzie pokazywał?
Z miejsca.
Ej, Denis, Denis jednak miał O F A jako pierwszy.
E, dobra, ja- aha, bo tak, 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 słyszałem, słyszałem też, że, że, on, że on to miał. Ale później mówi, że żałował, że, że to założy, ale ja nie będę żałował. Bo ja, ja, ja jestem otwarty na wszystko.
Ty nie będziesz żałował? Mhm.
No.
A
Bo mnie już, mnie już się nudzą te TikToki i ten i szczerze to ten Kick też już mi się teraz nudzi. No.
TikTok ci się nudzi?
E, No, y, już mi się, już mi się nudzą te bitwy, ten i stale łączyć się z tymi samymi, ja tylko teraz z, z nowymi osobami się łączę. Ale dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień, bo się połączyłem z Fagatą, z Jelly Fruitem, nie? Y, Ale ja w tego OnlyFansa to
To
Co za
wchodzę.
też, to też jest mój szczęśliwy dzień, bo dostanę od ciebie dzisiaj subskrypcję.
szczęście!
No powiem ci, że wykupuję.
Tak?
No.
I też założysz.
Także ludzie, płaćcie, Giorgio, płaćcie, bo on musi obejrzeć Fagatę.
Yy, no założę, jak już będę tam wstawiał jakiś film albo coś. Na razie, wiesz, nie będę zakładał, żeby nie widzieli profilu, nie?
Hmm. A tam ciężko coś kogoś wyszukać. Musisz wstawić link, więc możesz już.
Aha, no dobra.
No. Możesz, możesz sobie założyć.
Yy, no. Yy,
A czym się ogólnie zajmujesz na co dzień?
ja, no TikToker, influencer, no w mediach społecznościowych, media społecznościowe.
Influencenter.
Mhm.
Instagram, yy, na YouTube będę tam wrzucał takie filmy, bo teraz ro, robię ten, yy, tego, no na pilota drona, licencję.
Ej, ludzie mi się pytają, czy będziesz wstawiał na tego O F rakietę.
Aha. Kurwa. <laughs>
Co to znaczy? Nie wiem, co to znaczy.
No nie wiesz, co to jest rakieta?
Kurwa.
Nie.
Dzięki za bombę!
Ja pierniczę.
No jak, no nie wiesz, co to jest rakieta?
Nie wiem.
Pokaż mi swoją rakietę, jak mówisz na przykład do mężczyzny.
O Boże, no dobra. <laughs> Ja tak nie mówię do chłopaków bez
No. Ale, po, ale jest dwa tysiące osób, jasny gwint. Powiem ci, że widzowie cię kochają.
Dzięki.
<laughs> Nawet po polsku nie,
A znasz jakieś moje piosenki?
No wszystkie, ja jestem Fagata, sexy cipka spod Konina.
nie mówi.
<laughs>
Ja znam wszystkie piosenki. Ja nawet jak czasami, jak, jak czasami story wrzucam, to czasami z twoją muzyką.
A słuchałeś piosenki? Serio? A jaka jest twoja ulubiona piosenka?
No. Yy, no właśnie ta, co przed chwilą nuciłem.
Czemu ludzie piszą, że się zajmujesz gangsterką?
No bo gangsterka też z Poznania jestem, gangsterka.
Tak?
No.
A co to znaczy?
No, gangsterka, wyłudzenia, haracze, kasyna, ruletka,
Ja nie wiem, czy ona sobie z niego robi jaja. Chyba tak, ale...
I ty się tym zajmujesz?
yy, brak, brak, poda brak podatku V A T.
I ty się tym zajmujesz? Taki chłopak.
No tak. No tak.
I masz jakiś swój gang?
No mam.
I kto w nim jest?
No tam kilka osób, ale głównie kobiety. Kobiety mafii.
Kobiety?
No.
I co te kobiety robią w tym gangu?
Ja się zastanawiam.
No, no normalnie siedzą ładnie ubrane, skóra, drineczek, whisky.
Powiedzcie mi, moi drodzy widzowie, czy on jest upośledzony, ten koleś, czy on tak serio?
No zarządzają interesami, nie?
Jakimi interesami? Ja mogę dołączyć?
No możesz, wiadomo.
No dobra. I co będę musiała robić? Jakie będzie moje stanowisko?
No coś związane z tą niebieską platformą.
To co będziemy robić? Gang, gang pań z niebieskimi platformami? Chyba że panów.
No coś, coś w tym stylu. A ja widziałem, że ostatnio byłaś w Stanach.
No, byłam kilka razy już byłam.
Kurde, nie, to jest właśnie moje marzenie, bo ja też bym chciał właśnie polecieć do Stanów, nie?
A umiesz mówić po angielsku?
Jeszcze nie, w Stanach jeszcze nie byłem.
Po polsku nie potrafi, ale po angielsku sobie poradzi.
A umiesz mówić po angielsku?
No umiem. No tu mam nawet taki ten, autobus, nie, z Anglii.
Mm.
Ja, nie, no to jak masz obrazek z Anglii, to już umiesz mówić
Hmm.
Pytają się, czy lecę na Maltę.
po angielsku.
No już mówiłem, już postawiłem warunki, jakie są z wylotem na Maltę.
Jakie są warunki z wylotem na Maltę?
A ty znasz tego Szymola?
Nie, nie, nie znam go.
Nie, a ona nie zna Szymola.
Trenował u nas w klubie i strasznie pamiętam, że nie wiedziałam, kim on jest zbytnio.
A wy znacie Szymola?
Wiedziałam tylko, że ma walkę na fejmie i nagrałam filmik z ukrycia, jak on tak ledwo robi jakieś pompki czy coś i napisałam haha, ale cipka i wysłałam do znajomych.
A, no spoko.
Nie żebym się czepiał, ale zobaczcie na te jej wargi.
A to, to jest jakiś twój kolega?
To taki apel.
Nie, to jest taki no, znajomy z internetu i on mnie zaprasza na tą Maltę, że tam wszystko opłaci, to, to, to.
Fagata, apel do ciebie. Jak ci jakiś lekarz zaproponuje jeszcze powiększenie ust, to znaczy, że sprzeniewierzył się swojej przysiędze.
Ja mówię, no to niech mi dziesięć tysięcy wyśle. A on mówi, że ja mam z nim spisać, spisać umowę, że on mi daje dziesięć tysięcy. Podać swoje dane, numer konta, podpisać się jeszcze pod tym. Ja, ja, ja żadnej umowy z nikim takiej nie podpisuję, żadnych umów.
Ale wiesz, on jest chyba streamerem, on myślę, że collab.
No jest, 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 jest.
Myślę, że to byłby fajny collab z nim. Myślę, że powinien...
No wiem, ale to ten, no. Jak miał mi wysłać iPhone'a w grudniu, to się nie odzywał nic, powiedział, że, że, że gówno dostanę. A, a teraz nagle się odzywa, nagle, yy, na, nagle tak bardzo chce, żebym przyleciał. Nie? Mm.
A czemu miał ci iPhone'a kupić?
No bo się chwalił, że wygrał pięć milionów y, dolarów, na Amazonie też rozdawał pieniądze tam po sto euro, nie?
A myślisz, że mi on coś by kupił?
Tam... No tobie raczej nie.
Czemu?
No bo jesteś zbyt majętna.
Ojej.
Hmm.
No.
Też bym poleciała tam na Maltę do niego, jak on tak rozdaje.
No to zagadaj do niego i lecimy razem.
Lecimy razem?
No, jeszcze weźmiemy twoją...
Powiedz mu, powiedz mu tak, powiedz mu, że przylecisz, ale tylko z Fagatą, jak on zaprosi Fagatę.
Dobra, i, jeszcze, i dzięki za kapelusz. Jeszcze weźmiemy twoją koleżankę, jak ona ma?
Natalisa?
Nataliza, o, pozdrawiam Natalizę. <laughs>
A co, a podoba ci się Natalisa?
Mm, nie, bardziej ty, ale spoko jest, spoko, spoko Nataliza.
A masz jakiegoś kolegę dla niej?
Nie, no to ten, ten, ten dialog
E, nie, nie.
Nie?
jest coraz lepszy.
Kurde, udało mi się wygrać, nie? Pff, mega big win.
Mega.
No, do, no dobra, Fagata, to trzymaj się.
A ty rob, robisz codziennie live'y?
Ja robię codziennie.
Dobra, to może się jutro albo pojutrze połączymy, tylko musisz się dowiedzieć od tego Szymola, czy możemy lecieć razem.
Spoko. Dobra, dobra.
On, ona jeszcze chce rozmawiać, a on, no to cześć Fagata, bitwa była i...
Trzymaj się, Fagata, wszystkiego dobrego. Będziemy teledysk kręcili razem.
Dobrze, dobrze, pa pa.
Pozdro. Mega big win! Ej, udało się z Fagatą połączyć. Udało się z Fagatą połączyć, nie?
Dobrze, że miał gacie. Dobrze, że miał gacie. No i widzieliście to. No, nie wiem, czy tutaj trzeba więcej mówić, także, no nie wiem, może zostawcie suba, lajka, napiszcie mi coś o tym, co myślicie. Przypominam, Fagata jest jedną z największych influencerek w Polsce. Jaką i jaką ma opinię, to już co innego, no ale jest.